Hey guys! Robimy haul zakupowy. Um, właśnie wróciłam z Walmarta, o, więc pokażę wam, co kupiłam z Walmarta, więc pierwsza rzecz, ziemniaczki. Druga rzecz, e, picie dla mojego męża. Um, tutaj mamy dwa beef brothy. Nic specjalnego, po prostu, wiecie, do gotowania. Następnie mamy tacosy. Um, pizza. E, następnie mamy sałata i pięć takich sałatek. I serek do tacosów. Następnie przyprawy takie po prostu do um, beef stew i sól. Wreszcie mi tym razem dali sól, bo zeszłym razem niby nie było tej soli, jak mają pięćdziesiąt innych różnych soli, które mogli mi dać, ale wiecie co, nie będę się kłócić. Nie, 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 my się nie będziemy kłócić. E, I chlebek. Chlebek. Um, Texas toast. I tutaj awokado jedno, ponieważ ja jem awokado. Ja jem dużo awokado. Um, dalej mamy pomidorki. E, I tutaj mamy Uncrustables i honey buns. Ja zawsze je do pracy biorę na śniadania, ponieważ ja lubię jeść na słodko. Um, następnie chlebek mój ulubiony, który zawsze jem z jajkami i muffinki. Um, takie muffinki śniadaniowe. I tutaj mamy dwa kalafiory. Um, kocham teraz kalafiory, jakoś takim, ja jestem jakiś na takim jakimś kiku aktualnie z jedzeniem kalafiora, więc e, bardzo mi teraz jakoś tak zaczęłam jeść kalafior. E, śmietana. E, I tutaj mamy sausages. Um, I tak, kupiłam trzy lub cztery steki. Um, więc kupiłam taki mniejszy stek. Kupiłam taki jeden trochę większy stek. I on, i on jest taki, ten taki grubszy stek. A tutaj jest dwa takie chudsze steki po prostu.
E, I tutaj... Aha, oni mi dali to... Okej, dobra. Oni mi dali e, dwa jakieś inne sałaty, ponieważ nie było. Nawet fajnie, bo tutaj jest, są dodatkowe rzeczy, też z sosem, więc fajnie. Jakieś tam sałatki mi dodali, I don't know. Um, I ostatnie mamy e, sos chipotle, ponieważ chcę zrobić takie niby takie taco balls, więc właśnie z mięsem tacos, e, właśnie e, te tacosy, tylko takie jakby w kawałkach, sałata, awokado, um, ryż mogę nawet zrobić, no tylko właśnie taki sos, więc taki mam plan. E, tikka masala i oczywiście ostatnie e, avocado ranch. W ogóle tych jeszcze nie próbowałam, więc jestem ciekawa. Mam nadzieję, że będzie dobre. I no, i taki jest mój haul. E, I zobaczymy się jutro. Dzień dobry, kochani. E, jest e, dzisiaj piękny piątek, jest godzina druga zero osiem e, i właśnie ja jestem z moim mężem w parku tutaj w moim mieście. Idziemy jeździć na rowerach. Um, kilka dni temu mój mąż mi kupił e, rower elektryczny. To jest e, o, rower z firmy Specialized. On też sobie kupił um, też ten jakby identyczny rower. Um, więc idziemy właśnie teraz jeździć. E, teraz wam właśnie pokażę ten rower, bo jest prześliczny. To, co jest fajne w tych rowerach, to to są rowery elektryczne, więc um, jak potrzebujemy pomoc, to możemy sobie włączyć pomoc. Jak nie potrzebujemy, to nie chcemy. E, to nie musimy tej pomocy elektrycznej użyć. Um, ja mało kiedy używam, znaczy próbuję ją nie używać, lecz e, niektóre te ścieżki um, rowerowe są trudniejsze, więc je używam.
Standing when you're comfortable, that's the main thing. That's why we're doing easy trails first. Oh, oh. Oh, you got it. Look at you go.
A little too, too short.
<laughs>
Ow.
You're fine.
Going straight, right?
Yep.
I don't like that. I think that is a
So that's uh, the very first time we rode, that's where we started.
Oh. Okay.
Right above that hill is where I broke my collarbone.
Okay. Well, we'll if we, unless you just need to take a break, we'll uh, we'll make it to where we normally stop and exit the trail. We'll get something to drink and then we'll ride the rest of it. And then we'll go get something to eat.
Okej. Obiecałam wam, że wam przedstawię rower. Tak wygląda właśnie ten rower. Jest czarny i ja sobie właśnie wybrałam fioletowe pedały. Ok, więc tak jak mówiłam wcześniej, to jest tak zwany e-bike, więc um, normalnie można go używać e, bez pomocy e-bike, więc bez pomocy elektrycznej lub można go też używać z pomocą, więc tutaj e, jak się naciśnie, się przytrzyma, to się włączy światełko i pokazuje ci też, ile masz baterii i na jakim poziomie ty jesteś. E, właśnie z e, jakby tą pomocą elektryczną, tak, ja nie wiem, jak bym to nazwała. I tutaj macie właśnie przyciski albo minus, albo plus. Więc jak nacisnę minus i to jest właśnie wyłączone, nacisnę plus, to to jest pierwszy stopień, drugi stopień i trzeci stopień pomocy. Też fajnie ten rower ma tak, że przez to, że to jest e-bike, e, też tutaj, nie wiem, czy widać, ale to tutaj, to o, e, jak się to naciśnie, to po prostu um, to pomaga ci z prowadzeniem. E, powiedzmy, jak chcesz gdzieś iść i nie wiem, e, coś się stało i bo, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo ciężki rower. To jest <laughs> bardzo ciężki rower, ponieważ to jest rower elektryczny, więc to jest trochę ciężki rower. I to po prostu ci pomaga z nim e, jakby go prowadzić i on po prostu wtedy sam, e, s, s, sam kółka obraca, ale ty musisz ten przycisk przycisnąć. E, następna fajna rzecz jest taka, że siedzenie, ponieważ to jest mountain bike, e, siedzenie spada i idzie do góry z jednym naciskiem. Więc okej, więc jak widać, teraz siedzenie jest jak najdalej jak może być. E, I teraz jak wciśniemy guzik, E, I jest do góry, ponieważ na tych rowerach powinno się tak naprawdę stać, a nie na nich siedzieć. Ja się jeszcze trochę uczę, e, ponieważ to jest mój pierwszy raz, ale tak właśnie się przedstawia. E, tutaj masz, e, tutaj się ma e, zmi- z, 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 e, zmniejszenie biegów i zwiększenie biegów. Zmniejszenie, zwiększenie. Um, tutaj masz też na butelkę, czy tam sok, woda. Tak to właśnie się przedstawia. To jest właśnie z firmy Specialized. Um, więc to jest rower mojego męża. Dosłownie ten sam rower. Wszystko takie same. E, wszystko takie same, tylko on tutaj nakleił um, taką jakby naklejkę, żeby po prostu chronić. I ja mam to samo, tylko ja mam czarną. Um, jedyna największa różnica pomiędzy tym rowerem a moim rowerem to jest z jakiego metalu, czy z jakiego, um, czy, czy z jakiej rzeczy jest zrobiona. Więc tak jak mówiłam, a mój rower jest z aluminium, a jego rower jest z carbon fiber, więc e, ten jest lżejszy chyba o jakieś dwa poundsy, więc to wcale nie jest jakaś, jakaś wielka różnica. I ja też właśnie chcę też sobie te kupić, ponieważ ja te nie mam jeszcze. Um, I on ma czerwone pedałki, a ja mam fioletowe. No i to jest dosłownie ten sam rower. E, też z firmy Specialized. Jak ktoś jest zainteresowany, to to jest rower Specialized Levo. Specialized Levo. Co tam Levo. Um, no. Bardzo fajny. Ja już nim jeździłam jakieś cztery razy, cztery razy i jestem zachwycona. Bardzo fajny rower. Hejka kochani, jest sobota, godzina dokładnie dziewiąta czterdzieści trzy i jak widać jesteśmy z pieskami i jedziemy właśnie do weterynarza, ponieważ mają niektóre, mają po prostu trochę problemów z uszami, więc idziemy właśnie tak, Niuniuś, zobaczyć, co tam z nimi jest i się dzieje. Um, wstałam, pomalowałam się, jak widać, e, zrobiłam mężowi śniadanko i teraz właśnie jesteśmy w drodze Do weterynarza i zobaczymy się tam.
Four. Come on. Hey, sit. Lay back down.
Dzień dobry, kochani, e, jest e, niedziela, godzina jedenasta pięćdziesiąt siedem i właśnie siedzę w samochodzie i jedziemy właśnie teraz na lunch, um, coś zjeść, coś wziąć do jedzenia, cokolwiek. Spędziliśmy ostatnie dwa godziny sprzątając dom, e, też spaliliśmy dużo um, e, pudełek, wiecie, z Amazonu, ponieważ u nas to jest po prostu jakaś wielka tragedia od paczkami z Amazonu. E, więc mój mąż to zrobił, jedziemy na lunch, ja potem muszę wrócić, zjeść i muszę um, ogarnąć trochę szkołę. E, muszę e, zapłacić za szkołę, ogarnąć klasę, przedmioty, e, też mój Notion też chciałabym ogarnąć, um, więc potem mogę wam to pokazać. Mój iPad muszę przygotować też do szkoły, e, więc wszystko wam pokażę.
Fat ass. I just want to get a number one. I'll get it with a Coke.
A number one with a Coke. Anything else?
And then I'll get a number nine, and I'll get that with a Doctor Pepper.
All right, will that complete your order?
Yeah, that's all.
You can pull around for your total.
All right, thank you.
Hej, kochani, więc e, właśnie wróciłam od jedzenia, zjadłam sobie, położyłam się trochę, zrelaksowałam się i zaczęłam trochę ogarniać szkołę, ponieważ dla tych, którzy nie wiedzą, zaczynam studia magisterskie za dosłownie tydzień, zaczynam siedemnastego e, marca, więc wiem, że dużo z Was się właśnie interesuje na temat studiów lub w ogóle czy zaczynam studia, czy wracam na studia, dostaję takie pytanie non-stop, więc stwierdziłam, że Wam przedstawię moje studia aktualne, które będę robić. Więc ja będę robić magisterkę z biznesu M B A e, in Supply Chain Management, więc um, to jest normalna magisterka M B A e, z biznesu, tylko po prostu to jest koncentracja w Supply Chain Management. Jak chcecie, to mogę zrobić taki cały filmik odnośnie studiów w U S A, jak one wyglądają, czy się opłaca, czy polecam, jakie są koszty, jak to wygląda, jakie są przedmioty, bla bla bla. Więc jak chcecie, to piszcie w komentarzach, ponieważ na sto procent zrobię taki filmik. Um, więc pokażę Wam teraz trochę, jak ja organizuję um, moje studenckie życie. Uh, więc ja używam w tym roku iPada, to jest iPad Air, e, piąta generacja. Dostałam e, nie w zeszłym roku, tylko rok temu na święta od mojego chłopaka, e, wtedy mojego chłopaka, teraz mojego męża. <laughs> um, więc um, Tak wygląda. Jest w sumie duży um, i będę go właśnie używać e, na studia. E, będę używać go w formie notat notatek, więc będę używać e, aplikacji, która się nazywa GoodNotes. E, ci, którzy nie wiedzą, ci, którzy wiedzą, to dużo osób to używa właśnie do, do nauki, na studia, e, do szkoły. Po prostu robią sobie notatki i piszą w nim e, po prostu albo pisakiem, albo też jak mają klawiaturę. Ja właśnie planuję kupić sobie e, klawiaturę, tylko nie wiem dokładnie jeszcze którą, bo one są trochę drogie i wiecie, jak to jest. Jakby nie wiem, czy w ogóle warto kupić klawiaturę, jak ja mam dosłownie komputer, tylko taki, który nie mogę wziąć ze sobą. To nie jest laptop, to jest komputer, więc nie wiem, jak to będzie. Um, I też oczywiście ci, którzy mnie znają i którzy mnie oglądali w czasie pandemii, czy nawet i w czasie mojego licencjackiego życia, wiedzą, że ja używam i jestem hands down, polecam aplikację Notion. E, ja kocham Notion. Ja używam już Notion przez, powiem wam, osiemdziesiąt procent mojego licencjackiego życia. Um, I stwierdziłam, że do niego wrócę, bo dlaczego nie? E, więc właśnie jak widać, zrobiłam mój Notion. E, w tym roku tylko biorę dwa klasy. E, Accounting for Decision Making i Business Strategy. Nie wiem dokładnie, czy zostawię je, czy coś pozmienię. Jak coś, to dam wam update, e, dam wam znać, czy coś zmieniłam, czy nie. Um, jeszcze nawet nie zaczęłam, bo dopiero zaczynam je w następnym tygodniu, więc no zobaczę, czy będą mi podchodzić, czy nie. To są dwa klasy, które ja muszę wziąć. E, z tych wszystkich klas mam trzydzieści kredytów i każda klasa ma trzy kredyty, więc e, ich jest ile? dziesięć tych klas, które ja muszę wziąć. Pięć klas są obowiązkowe, e, które ja muszę wziąć i resztę to jest takiego wyboru, że można wziąć albo ten, albo ten, albo ten, albo ten, albo ten, albo ten, więc będę mogła się potem pobawić, ale pięć klas są obowiązkowe, które każda osoba musi wziąć, żeby zdać magisterkę. Um, więc właśnie decision making, um, sorry, decision strategy i accounting for decision maker, uh, making to są dwa klasy, które ja muszę wziąć, więc stwierdziłam, że zacznę od tych takich um, narzuconych, że po prostu jak najszybciej je skończyć, żeby potem mieć luz i mogłabym sobie wybrać, którą klasę chcę, a którą klasę nie chcę. I też nie wszystkie klasy są, um, są otwarte jakby w każdym termie, w tym każdym semestrze, więc będę musiała uważać, żeby jak chcę skończyć w grudniu w następnym roku, żeby klasy, które są dostępne na przykład co, dwa, co tam dwa semestry, tylko są otwarte w lato i e, w zimę, czy w zimę i w wiosnę. Oczywiście nie chcę mieć takiej sytuacji, gdzie ja próbuję skończyć szkołę, a okazuje się, że nie mogę nawet tego przedmiotu wziąć, ponieważ nie jest dostępny. E, więc będę musiała jakoś to sobie Um, ogarnąć. E, ja jeszcze za szkołę nie zapłaciłam, za, za, całą, za całość, więc za całą magi- moją magisterkę płacę czternaście tysięcy dolarów, co naprawdę jest mało po, jakby porównując do licencjatu. E, więc mi się wydaje, że za cały, za całość czternaście tysięcy to jest naprawdę mało. Tym bardziej to jest wszystko online, więc e, wszystko jest prowadzone online, nie muszę na żadne klasy chodzić, nie muszę nigdzie jeździć. E, egzaminy też są online. E, graduation jest in person, więc jak chcę, to mogę sobie iść na mój graduation, jak nie chcę, to po prostu mi, mi wyślą mój dyplom mailem, tak jak w sumie każdemu zrobią i tak, e, więc nie muszę być na mój graduation, ale chyba i tak pójdę, bo chciałabym być hooded, ponieważ magisterka to jest tak zwane, to jest tak zwane um, a hooding ceremony, więc magisterka to jest trochę ponad, um, ponad licencjat, co nie? Więc e, chciałabym to zrobić i planuję skończyć studia w następnym roku w grudniu. Mam nadzieję, że to mi się uda. E, może nawet trochę wcześniej skończę, bo wiem, że graduation jest właśnie w December, w maju i chyba nawet i w, we wrześniu. Więc mam trzy możliwości graduation, więc jak mi się przytrafi możliwość skończyć we wrześniu, to skończę we wrześniu, a jak mi się nie uda, to po prostu skończę normalnie w grudniu. Ja się nie spieszę, ponieważ ja też pracuję full time, więc wiecie, jak to jest, jak się pracuje non-stop i tego jeszcze się uczysz i masz jeszcze inne obowiązki i masz jeszcze swoje hobby, no to you know, e, więc um, no, ale tylko chciałam wam tylko tak mini powiedzieć, taką jakby mini e, prowadzenie, że zaczynam studia. E, I no, i mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Trochę się martwię, bo po prostu mnie to trochę stresuje, że nie dam sobie rady lub będę się martwić, że wiecie, że, że ja pracuję dziesięć godzin i będę musiała wrócić do i będę musiała do domu po prostu wrócić i od razu siedzieć do czegoś. Lecz moja praca jest taka, ona jest taka trochę luźna, więc mam nadzieję, że podczas mojej pracy będę mogła coś tam zrobić od, jakby odnośnie moich zadań domowych czy coś takiego. Trzymam kciuki, żeby mi się dało, żebym dała radę, ale no, więc e, tylko tyle chciałam wam powiedzieć odnośnie moich studiów.